Rozdział pierwszy. Lody w potrzebie. W malowniczym Pupilkowie, gdzie każda ścieżka pachniała kwiatami, a domki wyglądały jak chatki krasnoludków, mieszkał mały brązowy piesek w białe łatki o imieniu Karmelek. Miał puszyste uszy, śmiesznie zakręcony ogonek i ogromne serce pełne radości. Każdy dzień spędzał na zabawie z przyjaciółmi. Biegał po łąkach, turlał się po trawie i łapał motylki. Był szczęśliwy i beztroski, aż do pewnego dnia, gdy wszystko się zmieniło. Tego ranka Karmelek jak zwykle bawił się na placu zabaw, gdy nagle z nieba sfrunęła sowa Matylda, najmądrzejsza istota w całym Pupilkowie. Jej pióra lśniły srebrzystym blaskiem, a oczy błyszczały jak dwa małe księżyce. Karmelku, Karmelku, muszę z tobą pilnie porozmawiać, zawołała, siadając na gałęzi pobliskiego drzewa. Piesek zatrzymał się w miejscu, uniósł uszka i spojrzał na nią z ciekawością. Co się stało, Matyldo? Zapytał, podchodząc bliżej. Kraina lodów jest w wielkim niebezpieczeństwie. Sowa zatrzepotała skrzydłami. Ktoś próbuje stopić wszystkie lody i zamienić je w jezioro gorącej czekolady. Karmelek aż usiadł z wrażenia. A co? Jak to? Przecież kraina lodów to najzimniejsze i najsłodsze miejsce na świecie. Co my zrobimy, jeśli na świecie zabraknie lodów? Matylda spojrzała na niego poważnie. A to sprawka złego kuchmistrza Parufona. Nienawidzi lodów, bo ma zepsute zęby i nie może ich jeść i dlatego chce je zniszczyć. Gotuje olbrzymi garnek gorącej czekolady, którą zamierza zalać całą krainę. Jeśli nikt go nie powstrzyma, wszystkie lody roztopią się na zawsze. Piesek aż zadygotał. Nie wyobrażał sobie świata bez lodów. Musisz wyruszyć na misję i uratować krainę lodów. Matylda spojrzała na niego wyczekująco. Karmelek zastanowił się tylko przez chwilę. Był tylko małym pieskiem, ale wiedział jedno. Nie pozwoli Parufonowi zniszczyć lodowego królestwa.
Wyruszę natychmiast, powiedział z determinacją. Sowa uśmiechnęła się i wyjęła coś spod skrzydeł. Był to magiczny kompas, którego igła świeciła błękitnym blaskiem. Ten kompas wskaże ci drogę do krainy lodów. Ale uważaj, czeka cię wiele niebezpieczeństw. Śnieżne burze, śliskie wzgórza i lodowe rzeki. Tylko odwaga i spryt pozwolą ci dotrzeć do celu. Karmelek chwycił kompas w łapki i od razu ruszył przed siebie. Początkowo droga była łatwa. Szedł przez zielone łąki i pola pełne kwiatów, ale im dalej wędrował, tym robiło się zimniej. Świat wokół niego zaczął pokrywać się białym puchem, a wiatr stawał się coraz silniejszy. Brrr! Zimno! Zadrżał Karmelek, owijając się swoim puszystym ogonkiem. W końcu dotarł do pierwszej przeszkody, śnieżnych wzgórz. Były one strome i śliskie, a każda próba wspinaczki kończyła się spektakularnym ślizgiem w dół. Muszę znaleźć inny sposób, mruknął piesek, patrząc na strome zbocza. Nagle zauważył wielką, pustą skorupę orzecha, którą wiatr przyniósł na śnieg. Karmelek miał pomysł. Wskoczył do skorupy, odepchnął się łapkami i ruszył w dół wzgórza jak na sankach. Uuu! Piszczał, pędząc w dół z zawrotną prędkością. Leciał jak błyskawica, mijał śnieżne zaspy i wreszcie wylądował na dole. Udało się! Zawołał, otrzepując futerko. Ledwo Karmelek ruszył dalej, na horyzoncie pojawiły się ciemne chmury. Wiatr zawył złowrogo, a śnieg zaczął sypać tak gęsto, że piesek ledwo widział czubek własnego nosa. Nie dam rady iść dalej. Muszę znaleźć schronienie, pomyślał, rozglądając się nerwowo. Nagle zobaczył małą jaskinię w skalnej ścianie. Szybko pobiegł w jej stronę i ukrył się w środku. Było blisko, żebym zamarzł. Westchnął, otrzepując się ze śniegu.
W jaskini było cicho i spokojnie, a Karmelek mógł na chwilę odpocząć. Gdy burza ustała, piesek wyszedł na zewnątrz i spojrzał na kompas. Igła wskazywała drogę prosto przed siebie, w kierunku lodowej rzeki. Po kilku godzinach marszu Karmelek dotarł nad wielką, zamarzniętą rzekę. Lód wyglądał na cienki i kruchy, a Karmelek wiedział, że musi bardzo uważać. Postawił ostrożnie pierwszą łapkę, potem drugą. Trach! Lód zaczął pękać. O nie! Pisnął Karmelek, starając się zachować równowagę. Nagle zobaczył dryfującą po rzece kryształową gałązkę lodu. Chwycił ją w zęby i użył jak laski do podparcia. Dzięki temu mógł bezpiecznie prześlizgnąć się na drugą stronę. Uff, kolejna przeszkoda za mną. Odetchnął z ulgą, gdy stanął na twardym gruncie. Przed nim rozciągała się już kraina lodów. Lśniąca, pokryta białym puchem kraina, w której rosły drzewa z lodowych rożków, a śnieżne pagórki wyglądały jak olbrzymie gałki lodów we wszystkich możliwych smakach. Jestem blisko, powiedział Karmelek do siebie, czując podekscytowanie i lekki strach. Nie wiedział jeszcze, że prawdziwe niebezpieczeństwo dopiero się zacznie. Rozdział drugi. Plan złego kuchmistrza. Karmelek dotarł do krainy lodów. Miejsca, które wyglądało jak najpiękniejsza kraina ze snów. Wszystko wokół błyszczało w lodowym blasku. Drzewa miały pnie z wafelków i liście z bitej śmietany. Wzgórza wyglądały jak ogromne gałki lodów waniliowych, truskawkowych i malinowych, a w dolinach płynęły rzeki z lodowej lemoniady. Piesek stał chwilę zachwycony tym widokiem, ale szybko przypomniał sobie, po co tu przybył. Parufon i jego plan roztopienia krainy. Zbliżył się do pierwszej wioski, którą napotkał po drodze. Była to osada lodowych pingwinów. Małe, pulchne pingwiny biegały w panice, usiłując ratować swoje lodowe domki przed topniejącym śniegiem.
Hej, co się tutaj dzieje? Zawołał Karmelek, podchodząc bliżej. Jeden z pingwinów, który nosił mały niebieski szalik, podszedł do niego z przejęciem. To ty jesteś Karmelek, prawda? Sowa Matylda ostrzegła nas, że przybędziesz, powiedział z nadzieją w głosie. Tak, to ja. Co tu się dzieje? Dlaczego śnieg się topi? Pingwin westchnął i wskazał na horyzont. To wszystko przez Parufona. Gotuje gigantyczny garnek gorącej czekolady. Chce wylać ją na całą krainę lodów i stopić wszystko, co tu jest. Karmelek aż podskoczył z przerażenia. Czy ktoś próbował go powstrzymać? Pingwin pokręcił główką. Parufon jest sprytny, ma pomocników, czekoladowe nietoperze, które pilnują jego kotła i straszą każdego, kto próbuje się zbliżyć. Nagle rozległ się głośny huk. Ziemia zadrżała, a Karmelek i pingwiny spojrzeli w stronę wielkiej góry lodowej, na której szczycie unosił się olbrzymi kłębek pary. To tam! Krzyknął pingwin. To właśnie tam Parufon gotuje swoją straszliwą czekoladę i zaleją nią całą krainę. Karmelek poczuł, jak jego serce bije szybciej. Musiał coś zrobić i to błyskawicznie. Czy jest jakiś sposób, żeby go powstrzymać? Jest jeden, odezwał się nagle głęboki, melodyjny głos. Piesek odwrócił się i zobaczył mroźnego jednorożca. Był wysoki, majestatyczny, a jego róg świecił się błękitnym blaskiem. Legenda mówi o najzimniejszej gałce lodów, powiedział jednorożec. Ukryta jest głęboko w zamarzniętej jaskini. Jeśli ktoś wrzuci ją do kotła Parufona, cała jego czekolada natychmiast zastygnie i stanie się pyszną, chrupiącą czekoladową skałą. Karmelek uniósł uszka. To znaczy, że muszę ją znaleźć. Jednorożec pokiwał głową. Ale uważaj, droga do jaskini jest niebezpieczna. Kryją się tam lodowe pułapki i straszliwe burze śnieżne. A do tego Nie zdążył dokończyć, bo nagle z nieba sfrunęły czekoladowe nietoperze. Nie dostałeś zaproszenia od wielkiego Parufona. Nie masz wstępu do naszej krainy, zapiszczał jeden z nich. Nie pozwolimy ci dostać się do jaskini. Nietoperze rzuciły się na Karmelka, ale piesek był szybki. Zaczął biec w stronę zamarzniętej jaskini, uskakując przed skrzydlatymi przeciwnikami. Lodowe pingwiny rzucały w nich śnieżkami, próbując odciągnąć ich uwagę. Piesek z całych sił pędził naprzód. Musi zdobyć najzimniejszą gałkę lodów, zanim będzie za późno. Rozdział 3. Ostateczna walka. Karmelek biegł, ile sił w łapkach. Czekoladowe nietoperze śmigały tuż nad jego głową. Ich skrzydła trzepotały złowieszczo, ale piesek nie oglądał się za siebie. Musiał dotrzeć do zamarzniętej jaskini. Śnieg skrzypiał pod jego łapkami, a lodowy wiatr smagał go po pyszczku. W końcu ujrzał przed sobą olbrzymią grotę, której wejście wyglądało jak paszcza lodowego smoka. Ostre sople zwisały z góry, a ze środka bił przenikliwy chłód. To musi być tutaj, szepnął, czując, jak dreszcz przebiega mu po grzbiecie. Pierwszy krok do wnętrza jaskini i lodowata podłoga przykleiła się do jego łapek. Karmelek syknął z bólu, starając się oderwać jedną łapkę, potem drugą. Każdy ruch był coraz trudniejszy. Mróz był tak silny, że jego oddech zamieniał się w małe obłoczki lodu, które osiadały na futerku. Muszę iść dalej, powiedział do siebie, ale każda łapka, którą postawił, robiła się coraz bardziej sztywna. Szron osiadał mu na nosku, a jego uszka zaczynały kostnieć. Z każdą chwilą czuł, jak zimno przenika go do samego serca. Nie dam rady, pomyślał przez moment. Ale wtedy przypomniał sobie lodowe pingwiny, mroźnego jednorożca, całą krainę lodów, która na niego liczyła. Przypomniał sobie zapach lodów waniliowych w letni dzień, radość, jaką czuł, jedząc swój ulubiony smak.
Nie mógł się poddać. I nagle coś zaczęło dziać się w jego sercu. Mały, ciepły płomyk. Najpierw malutki, ledwo wyczuwalny, ale im mocniej Karmelek myślał o przyjaciołach, o tym, jak bardzo chce uratować krainę, tym płomyk rósł. Ciepło z serca zaczęło rozchodzić się po jego ciele. Najpierw rozgrzało jego łapki, potem ogonek, aż w końcu całego Karmelka otoczyła delikatna, złocista poświata. To moja wiara i odwaga, uśmiechnął się, czując, jak energia płynie przez niego. Teraz mógł iść. Rozgrzany siłą własnego serca, dotarł do samego wnętrza jaskini. Tam, w samym środku, na błękitnym piedestale z lodu, spoczywała najzimniejsza gałka lodów. Była doskonała, lśniła jak kryształ i emanowała lodowym blaskiem. Karmelek ostrożnie wyciągnął łapkę i dotknął jej. Auć! Syknął, bo była tak zimna, że aż paliła. Podrzucił ją do drugiej łapki, potem do kolejnej. Musiał co chwilę zmieniać chwyt, bo mróz przeszywał go do kości. Nie mogę jej upuścić, muszę ją donieść. I z tym postanowieniem, trzymając raz jedną, raz drugą łapką i żonglując zręcznie, pobiegł ile sił w stronę wyjścia. Gdy Karmelek wybiegł z jaskini, niebo było już ciemne od kłębów czekoladowej pary. Dotarł do podnóża góry, na której szczycie stał Parufon. Wysoki, chudy kuchmistrz z długim wąsami, ubrany w czerwony fartuch i wysoki biały czepek. W jednej ręce trzymał olbrzymią drewnianą chochlę, a przed nim bulgotał gigantyczny kocioł pełen wrzącej czekolady. Właśnie unosił chochlę, by wylać ją na całą krainę. Stop! Krzyknął Karmelek, wbiegając na szczyt. Parufon spojrzał na niego i zmrużył oczy. A więc jednak tu dotarłeś, mały piesku, ale jesteś za późno, zarechotał. Za chwilę wyleję tę cudowną czekoladę i już nigdy nikt nie będzie musiał jeść tych paskudnych lodów.
Karmelek zebrał wszystkie siły i skoczył do przodu, zamachnął się i rzucił najzimniejszą gałkę lodów prosto w kocioł. Ale Parufon był szybki. Machnął chochlą i odbił gałkę. Nie tak łatwo, szczeniaku, zawołał. Gałka odbiła się od chochli i potoczyła po lodowym podłożu. Karmelek rzucił się, żeby ją złapać, ale Parufon też. Obaj skoczyli w tym samym momencie. Karmelek był mały, ale szybki. W ostatniej chwili zahaczył łapką o gałkę i pchnął ją z całej siły prosto do kotła. Najzimniejsza gałka lodów wpadła do wrzącej czekolady i stało się coś niezwykłego. Cały kocioł zatrząsł się, buchnęła z niego chmura lodowego dymu i czekolada zaczęła zastygać. Parufon wrzasnął. Nie, moja czekoladowa mieszanka! Zamarznięta czekolada rozlała się po górze, tworząc wielką, pyszną czekoladową skałę. Parufon próbował uciekać, ale jego buty przykleiły się do lodowej powierzchni. To koniec twojego złego planu, powiedział dumnie Karmelek. Parufon warknął, ale wiedział, że przegrał. Jego moc zniknęła razem z gorącą czekoladą, a on zastygł wraz z nią. Gdy wieść o zwycięstwie rozeszła się po całej krainie, wszyscy mieszkańcy wyszli świętować. Lodowe pingwiny skakały radośnie. Mroźny jednorożec posłał Karmelkowi wdzięczne spojrzenie, a z nieba posypał się delikatny waniliowy śnieżek jak konfetti. Dziękujemy ci, Karmelku, masz u nas dług wdzięczności i zawsze możesz wpaść do nas na najlepsze lody, wołały pingwiny. W ramach podziękowania urządzili największą w historii lodową ucztę. Były tam lody waniliowe, truskawkowe, jagodowe, wiśniowe, czekoladowe, ale zimne, a nawet lody o smaku tęczowym. Karmelek jadł, śmiał się i czuł ogromną radość. Udało mu się.
Po uczcie pożegnał swoich nowych przyjaciół i wyruszył w drogę powrotną do Pupilkowa. Gdy wrócił, wszyscy mieszkańcy przywitali go jak bohatera. Matylda spojrzała na niego z dumą. Wiedziałam, że dasz radę. Karmelek uśmiechnął się i spojrzał na swój magiczny kompas, który teraz świecił ciepłym, złotym blaskiem. Nauczył się czegoś ważnego, nawet w największym zimnie. Ciepło odwagi i wiary w siebie może roztopić każde przeszkody. I tak oto mały piesek Karmelek zapisał się w historii jako największy bohater krainy lodów. A dzięki niemu każdego lata możemy zajadać się pysznymi lodami.